Nazywam się Lokiwan. Czy Kiwan Lo? Urodziłem się na farmie numer 7. Endy. Czekaj, Hasang w Busigun. W Korei Północnej. Mamo. Ja nie. Nie możemy potwierdzić, że pochodzi Pan z Korei Północnej. Twierdzi Pani, że to zmyśliłem? Zaszedłem tak daleko, bo obiecałem sobie przetrwać każde piekło, jakie spotkał mnie w tym kraju. Name... Nazywam się Bloki